Piątek, piąteczek, piątunio, godzina 17. Zaczynamy! Dzień dobry. Mam na imię Magda. To jest kanał kulinarny, ale czasami w piąteczki, które wiem, że lubicie, wypowiadam się na różne tematy. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć na mnogo Waszych próśb o tym, jak zapoznałam się z moim mężem. Ten filmik jest nieco wcześniejszy, bo chciałam go nakręcić na 40-lecie, <laughs> na 40 tysięcy subskrybentów. Liczba jest fenomenalna. Pięknie dziękuję wszystkim stałym widzom i tym starszym, i tym młodszym. Przybywacie bardzo licznie, co niezmiernie mnie cieszy. Wracając do meritum, jak poznałam się z moim mężem, na wstępie powiem, że wyszłam za mąż za własnego szefa, za dyrektora.
Mój mąż? Mąż jest z zawodu dyrektorem.
W 90 roku umarła moja ukochana babcia. I jakby mam wrażenie do tej pory, może to się wydać śmieszne, może to się wydać dziwne. Ja z reguły nie jestem osobą, która wierzy w jakieś gusła, w jakieś takie pechy, nie pechy, ale jednak coś w tym jest. Ta babcia jednak cały czas nad nami wszystkimi czuwa. <laughs> Otóż jak byłam piękna i młoda, jak to mówi moje żeńskie dziecko, a teraz, mamuniu, zostało ci tylko i, znaczy ona nie teraz to mówi, ale jak byłam mała. Teraz to już jest starsza i tak by mi pewnie nie powiedziała. Wszyscy w rodzinie zapytywali mnie na wszelkiego rodzaju imprezach rodzinnych, i tych wesołych, i tych smutnych, kiedy wreszcie wyjdę za mąż. Ja nie chciałam wychodzić za mąż, nie chciałam mieć męża, chciałam żyć, znaczy mieszkać z czterema dogami niemieckimi. Wówczas to była moja ulubiona rasa. Mieliśmy dwa takie dogi, Łobuza i Pako. I to było moje marzenie i moja wizja na życie. Stało się inaczej dzięki Amorowi i dzięki mojej babci. Otóż jak babcia w kwietniu zmarła, ja pracowałam w Gdańsku. Ale miałam mieszkanie po babci w Gdyni, więc to jeszcze był taki czas, kiedy zmieniać pracę było prosto. No, początek 90. lat to nie było jeszcze tak trudno. No, oprócz tego, że były jakieś tam znajomości, nieznajomości, to jeszcze tak to się odbywało. Ja postanowiłam, czekajcie, bo coś mi tutaj mruga.
O dobrze. Ja postanowiłam zmienić pracę z Gdańska na Gdynię. I pewnego pięknego dnia, kiedy to jechałam SKM-ką, to jest taka kolejka, która jedzie od Gdańska, niektóre jeżdżą tylko do Chylonii, a niektóre dojeżdżają do Wejherowa. SKM-ką jechałam do pracy, wysiadłam na Żabiance i w drodze, jak nigdy tego nie robiłam, nigdy w życiu, w drodze do pracy zatrzymałam się przy kiosku ruchu i jak nigdy kupiłam gazetę. To był Dziennik Bałtycki. Przyszłam do pracy, zrobiłam sobie kawę, bo to się tak właśnie zaczynało wtedy pracę. Usiadłam, rozłożyłam gazetę i w ogłoszeniach było takie malutkie, malutkie ogłoszenie. Spółka zatrudni sekretarkę. Se myślę, a właściwie telefon gdyński, nie będę się... Cóż będę się patyczkować? Zadzwoniłam. Zadzwoniłam, miły męski głos odebrał telefon, umówiliśmy się na spotkanie, zwolniłam się z pracy, pojechałam do Gdyni, tam zobaczyłam mężczyznę. Nic nadzwyczajnego, w sensie to nie było tak, że ja zobaczyłam i zemdlałam z wrażenia. Po prostu zobaczyłam pana dyrektora, który szuka sekretarki. Po wielu, wielu jakichś tam testach, pisania na maszynie, bo to jeszcze wtedy były maszyny takie <laughs> z takim, to nie było jeszcze elektrycznych, wielka, stara maszyna do pisania. Ja byłam królową, dlatego że jako młoda dziewczyna u taty zarabiałam pisaniem na maszynie ocen samochodowych i opinii do sądu, więc byłam królową i wiedziałam, że ten test zdam na szóstkę, choć jeszcze wtedy w szkołach tylko się do piątki dojeżdżało z ocenami. Zdałam ten test, pan powiedział, że ma ileś tam jeszcze pań do przesłuchania. Ja byłam 121, bo na liście zauważyłam, że byłam 121. Taki ptaszek mój mąż, znaczy wtedy pan dyrektor, ptaszek postawił, pojechałam do Gdyni. Dojeżdżam do pracy, a moja koleżanka Janeczka mówi, słuchaj, jakiś pan na A do ciebie dzwonił, z takim R francuskim. Ja mówię, no i prosił, żebyś zadzwoniła. No dobrze, no więc dzwonię ci ja. On mówi, czy mogłabym jeszcze raz przyjechać. Dlaczego nie? Więc już tym razem zwolniłam się z pracy w sensie czasu. Powiedziałam, że no to już wezmę ten dzień urlopu, bo to jest taki jeżdżony. Pojechałam z powrotem do Gdyni. Po rozmowie, po różnych słownych potyczkach i perturbacjach, wróciłam do domu.
Telefon. Tak, ja miałam w domu telefon po babci. <laughs> Telefon. Dzwoni telefon, dzwoni pan dyrektor, pytając, kiedy mogę zacząć. To był 30 kwietnia, myśmy się poznali 30 kwietnia, więc jakby ja miałam bardzo dużo urlopu, bo ja zawsze bardzo dużo pracowałam i nie miałam czasu na urlopy, więc wiedziałam, że jak złożę jeszcze 30 wypowiedzenie, no to będę mogła od razu zacząć pracę w tej spółce, ponieważ tam wykorzystam urlop, oni nie będą musieli mi płacić ekwiwalentu. Tak też się stało, szybko zadzwoniłam do szefa, poleciałam na pocztę, żeby był stempel, że wypowiadam, a miałam już wtedy 3 miesiące okresu wypowiedzenia. W związku z tym tak to było. 3 miesiące, czy nie, chyba miesiąc. No szef oczywiście były się zgodził i zaczęłam pracę w spółce w Gdyni. Właściwie nie od pierwszego, nie od drugiego, nie od trzeciego, a od 4 maja, bo to tak, chociaż nie wiem czy czwarty, chyba od piątego, dlatego że to były takie początki, kiedy 3 maj zaczął wchodzić jako święto narodowe, więc były dni wolne. No i tak to się zaczęło, tak się poznaliśmy. Ponieważ firma, którą założył mój mąż, to była taka firma, to był właściwie taki oddział firmy, która sprzedawała sprzęt elektroniczny. W związku z tym afilia tej firmy była w Warszawie, więc myśmy bardzo często jeździli do Warszawy i za pierwszą wizytą w Warszawie poznałam moją teściową. Wtedy jeszcze nie byliśmy oczywiście razem, bo jak myśmy się poznali 30 kwietnia, 14 maja w urodziny mojego męża pojechaliśmy do mojej teściowej. Tam zjedliśmy obiad, nawet wiem co była, kasza gryczana, mizeria, wątróbka, jest na kanale, pysznie robiła z jabłkiem moja teściowa i kompot z gruszek. Wina nie było, bo mój mąż prowadził samochód. To było 14 maja. Pod koniec czerwca jakby takich oświadczeń nie było, aleśmy się śmiali i jednocześnie prawie powiedzieliśmy, co by to było, gdybyśmy się pobrali. 3 czerwca zamieszkaliśmy razem, 4 lipca były nasze zrękowiny już u rodziców oficjalnie z moją teściową. I 27 kwietnia, czyli prawie rok po poznaniu się, nastąpiło podpisanie aktu małżeństwa i przysięga w kościele.
Ja nie wiem, jak to się stało. Ja, która nie chciała wyjść za mąż, ja, która nie chciała mieć dzieci, zakładać rodziny i mieć wszystkiego tego potąd, nagle okazało się, że pyk, przyszedł amorek. Trwało to, jak sami zauważyliście, minuta 8. Zakochałam się, mam nadzieję, że mój mąż również. I tak sobie żyjemy pomalutku, powolutku przez, no w tym roku będzie 30 lat. Było lepiej, było gorzej, było weselej, było smutniej. Tak jest w życiu, ale gdybym miała wybór i gdybym miała jeszcze raz podjąć taką decyzję, to wybrałabym tylko tego jedynego, bo życie z moim mężem jest wesołe. No i przede wszystkim mamy dwójkę fajnych, naprawdę fajnych, wspaniałych, mądrych, wesołych, empatycznych, no i nie ukrywam, że ładnych i przystojnych dzieci. No i cóż, to tyle. Był amorek, <laughs> było zapoznanie, było wszystko. Mam nadzieję, że usatysfakcjonowałam tych, którzy prosili mnie już też dawno, dawno temu, żebym opowiedziała, jak to zapoznałam się z mężem mym. Czekam na kolejne propozycje. W zanadrzu jeszcze kilka mam piąteczków, właściwie tematów na piąteczki. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze. Choć ja mam tutaj kawę, to myślę, że do takich wspominek chyba lepsze byłoby winko. No to cóż, kochani, ja Was ściskam, jak zwykle życzę Wam zdrowia i do wtorku. We wtorek będziemy robić leniwe kluski i clue nie będzie to, jak je się robi, będą dwa clue. Jedno, że zaczniemy uczyć się gotowania na oko i drugie, przekażę Wam 4 sposoby podawania klusek leniwych. Tymczasem kłaniam się nisko, ściskam mocno i jak to w piąteczki bywa, cześć kochani!